Dzień dobry Państwu. Witam stałych widzów naszego kanału i uczestników naszych aukcji stakerskich. Witam też wszystkich, którzy trafili tu pierwszy raz i pierwszy raz oglądają filmik o srebrnych monetach, tak kolekcjonerskich, jak i inwestycyjnych czy lokacyjnych. I właśnie dla tych z Państwa, którzy może nie do końca wiedzą, o co chodzi z tymi monetami, które tu pokazujemy, śpieszę z informacją, że odbywają się w Polsce na portalu OneBid i tu macie Państwo link w opisie filmu, aukcje stakerskie dotyczące srebrnych monet, tak kolekcjonerskich, jak i lokacyjnych. To tutaj są pełne informacje, gdzie takie monety nabyć i można je faktycznie nabyć za całkiem rozsądne pieniądze, tym bardziej, że bardzo dużo z tych monet to monety kolekcjonerskie. Ale i tak najważniejsze w tym jest, że zbierając monety, kumulujecie Państwo srebro. To wspaniałe hobby, oprócz typowego kolekcjonerstwa, ma w sobie aspekt inwestycyjny czy lokacyjny. I dzięki takim monetom, takim zakupom, oprócz posiadania kolekcji, budujecie Państwo swój trwały majątek, który w przyszłości dalszej czy bliższej będzie w jakiś sposób stanowił o Waszym spokoju finansowym. Kiedyś wielokrotnie słyszałem o tym, że kolekcjonerstwo to przepalanie pieniędzy. Ale proszę wziąć pod uwagę to, że tu nie kolekcjonujemy etykietek od cygar czy pudełek po papierosach. Tu wkładamy pieniądze w prawdziwy, żywy metal, taki jak srebro czy złoto. W przypadku metali szlachetnych wspaniałe jest to, że nawet gdyby dzisiaj jakikolwiek zakup został poczyniony zbyt drogo, to na przestrzeni lat na pewno na nim nie stracimy. Dodatkowym atutem, i to dość dużym, bardzo często jest to, że przy tego typu zakupach, przy tego typu budowaniu kolekcji, w pewnym momencie stajemy się posiadaczami rzeczy unikalnych, rzadko spotykanych i bardzo pożądanych przez innych kolekcjonerów. W przyszłości daje to naprawdę bardzo poważne profity. Po tym trochę przydługawym wstępie zapraszam więc Państwa 24 stycznia 2025 roku o godzinie 18:00 na 8. polską aukcję stakerską. I już przechodzimy do prezentacji tego, co na niej zaoferujemy. Zaczynamy od rzeczy nietypowej. 1/10 uncji srebra, moneta polska, kopia XVII-wiecznej monety wybijanej na Kremlu przez polskiego władcę Władysława IV Wazę. Wówczas byliśmy jedynym krajem na świecie, który pokonał Rosjan i 2 lata okupował ich Moskwę. Kolejną fajną rzeczą jest też 1/10 uncji srebra, husaria dwójka, też made in Poland.
Ta aukcja, w związku z tym, że jest aukcją rekordową, obfituje w dużo monet o dużych rozmiarach i większych wagach. Tu mamy 10 uncji, tu piękna Hera na rydwanie o wadze 5 uncji z India East Company. Monety z Panamy o wadze niecałych 4 uncji. Piękne Haiti. Jest wspaniała moneta z Luksemburga. A z wysp Cooka w 100. rocznicę zatonięcia Titanica 10 dolarów. Najciekawsze jest w tej monecie to, że mamy otwór z sufitem jednego z pomieszczeń na Titaniku. 150-gramowa moneta z Falklandów, rocznica jednego z królewskich ślubów, w oryginalnym pudełku. Dla wielbicieli kreskówek The Simpsons w kompletnym emisyjnym pudełku. Ktoś, kto interesuje się stosunkami handlowymi na świecie i ich historią, może sobie zafundować dolara handlowego z wizerunkiem smoka. Wielbiciele drobniejszych monet o wysokiej zawartości srebra na tej aukcji mają spory wybór. Są też zestawy z bardzo rzadkimi rocznikami, jeśli chodzi o tego typu monety. Jest też zestaw pięknych jednofrankówek szwajcarskich. Można też upolować specjalne emisyjne opakowanie z 1974 roku z Islandii z dwoma dość słynnymi monetami, ciągle poszukiwanymi, 500 i 1000 koron. Dla fanów polskiej Germanii, <laughs> jak to zabrzmiało, też coś się znajdzie. Jest też zestaw monet wybitych z okazji tej słynnej olimpiady w Moskwie w 1980 roku. Jest też coś, czego na tej aukcji się nie spodziewaliśmy, bo jeden z klientów podesłał nam monety próbne euro z Danii, wybite w 2002 roku. Taki sam zestaw jest również monet słowackich. Na tej aukcji mamy też dwa zestawy biżuterii srebrnej. Oto jeden z nich, głównie pierścionki, obrączka i jedna zawieszka. Bardzo fajny aniołek, bardzo sympatycznie wyglądający, bardzo ciężki.
Ten zestaw z kolei to bransoletka, pierścionek, dwa kolczyki i zawieszka do łańcuszka. Taki trochę vintage z lat 80. Myślę, że bez żadnego problemu znajdzie swojego nabywcę i wielbiciela, ponieważ tego typu biżuteria jest coraz chętniej kolekcjonowana. Stało się już tradycją, że na naszych aukcjach bywają regularnie obrączki, tak męskie jak i damskie, ale głównie rozmiar męski z husarią w takim gustownym pudełeczku. Na chwilę wrócę jeszcze do monet o tych wyższych wagach. Dla Państwa, którzy są zainteresowani właśnie nimi, to taka krótka migawka, pokażę trzy sztuki. A teraz taki krótki przerywnik, taka mini reklama. Husaria edycja trzecia w wersji kolorowej. Dostawca i producent koloru na tych naszych monetach podał nam, że wyprodukowano już, wypuszczono na rynek wtórny około 200 egzemplarzy. A tu pojedynczy przypadek dubla numeracyjnego z wersji premium. Numer ma 246, jest już skasowany oczywiście. I taka moneta będzie w przyszłości do nabycia, natomiast dzisiaj pokazuję ją tylko Państwu, żebyście mieli świadomość, że coś takiego istnieje, że wyszło z produkcji. No i już wracamy do przedmiotów oferowanych na aukcji. Pojedynczy zestaw folwark o numerze bardzo okrągłym 400 łamane na 500. Moneta do dzisiaj nie doczekała się odpowiedzi na pytanie, kim jest lew. Ciągle jest aktualna. Idealnym prezentem jest dla polityka, który aspiruje na jakieś stanowisko, bo to on może być lwem, więc nie dość, że humorystycznie, to i poważnie w jednym.
Na tej aukcji możecie Państwo uzupełnić swoją kolekcję kokabur. Będzie ich oczywiście więcej niż tutaj, co pokazuję. Niektórzy mogą też spróbować kupić, wylicytować polskie półuncjówki, między innymi seria z samolotami bojowymi Wojska Polskiego. Będzie sporo monet kanadyjskich, nie tylko tych bulionowych, ale i bardziej kolekcjonerskich czy wcześniejszych obiegowych. Można spróbować upolować wcześniejsze Brytanie z Wielkiej Brytanii jako uncjówki. Będzie dużo monet z łacińskiej Unii Monetarnej i z tego okresu, ale Ameryki Południowej. Monety generalnie będą prawie z całego świata, bo będziemy mieli Mauritius między innymi, będziemy mieli właśnie tu Amerykę Południową, Europa będzie reprezentowana szeroko. Polskie monety typu na przykład Solidarność też będą, będzie Portugalia, tutaj mamy RPA z 1948 roku, mamy starą Belgię właśnie z Łacińskiej Unii Monetarnej, monety z Peru, z Francji, z Panamy, z Kuby, Indochiny francuskie, Wenezuela, Falklandy, no i jeszcze wiele innych. O, a tutaj mamy między innymi dwie sztuki husarii jedynki w wersji STTM z Prywimarkiem. Proszę zobaczyć, moneta kanadyjska, Indianie, ale z 1935 roku. A tu Łotwa z lat 30., no i Węgry, 200 forintówki, Stara Hiszpania, Szwajcaria, Filipiny, Stany Zjednoczone oczywiście, Francja, tutaj Australia, mamy liście klonowe od 88 rocznika, kilka medali węgierskich, Rumunia, Liechtenstein, nawet Egipt, Wenezuela kolejna. Bardzo ciekawe monety z Andory, ze zwierzętami. Tu trochę Stanów Zjednoczonych, trzy dziesięciocentówki, bardzo stare, jedne ze starszych. No i oczywiście takie perełki jak bardzo, bardzo stare pandy. Ta akurat w wersji złoconej. Tutaj normalna srebrna. Znowu jakaś Belgia, Francja, Surinam, co ciekawe. I to trzy monety w różnych wykonaniach.
Tu coś, co nie zdarza się co dzień, 2,5 guldena z okresu Łacińskiej Unii Monetarnej, to jest połowa XIX wieku do lat 70. Jest ich trochę. Kolejny zestaw dziesięciocentówek ze Stanów Zjednoczonych, szwajcarskie pięciofrankówki w różnych rocznikach, głównie lata 30. Kolejne kokabury, tu nawet rzadsze roczniki. Ukraina, znowu Łacińska Unia Monetarna, ale tym razem m.in. Portugalia, Brazylia, znowu Belgia, jest Chorwacja, jest Bułgaria, mamy również coś z Meksyku XIX-wiecznego, no i oczywiście tradycyjne starsze Libertady. Ciąg dalszy innych monet z Meksyku, m.in. wagi, słynne, lubiane, popularne i rzeczywiście o spektakularnym wizerunku. Dalszy ciąg Meksyku, Libertady w starszych rocznikach. Monety wybite z okazji Olimpiady w Montrealu. Tu akurat Neptun. Jest również Fafnir z Germanii Mint w ósemkowym kapslu, czyli 2 uncje. Są bogowie Olimpu. Powrót do przyszłości w dwóch wydaniach. Dwuuncjówki z Kanady, dwuuncjówki z Wielkiej Brytanii. No i wszystko, czego dusza zapragnie. Jest też takie cudo z pięknym orłem. 2 uncje z amerykańskiej mennicy. Dla tych z Państwa, którzy lubią i szybko, i dużo, mamy do zaoferowania zestawy dość bogate, bo są w nich orły amerykańskie z 11 roku głównie, jest ich kilkanaście. Są kokabury, tak jak widać, w dwóch różnych wzorach, z dwóch różnych roczników. Jest Krugerrand z lat 2022 i 2020 i to wszystko jest dostępne w zestawach. Są też w zestawach starsze roczniki orła amerykańskiego i to wszystko, czym teraz Państwu mówiłem, jest zapakowane w kapsle Quadrum. Na tej aukcji jest chyba wszystko. Jest James Bond, jest Aquaman, czyli DC Comics, są mangi, są ikony inspiracji, są legendy brytyjskie, są jakieś inne monety z innych krajów, które dla nas do tej pory były obce. Są słonie somalijskie, jest takie coś z życia prehistorycznego. Są monety australijskie z kwiatkami wszelkiej maści, są cnoty królowej.
Życie królowej, Krugerrand z Privimarkiem, mur chiński. No i takie fajne rzeczy jak emu koloryzowane z Perth Mint. W oryginalnym zestawie jeszcze nie ruszana folia. No tam jest to wszystko zawsze fajnie pakowane i jeszcze taka poduszeczka na wierzch. Można sobie pod głowę położyć. Certyfikat, no i moneta. Z biegiem lat kolekcjonerstwo monet srebrnych zyskuje na znaczeniu. Ciągle dopływają do tej branży, do tej kategorii kolekcjonerstwa nowi ludzie. Nie tylko zapaleni kolekcjonerzy, ale również inwestorzy. I z tego powodu, tak myślę, na większym znaczeniu zyskują też monety oryginalnie zapakowane w slaby. Tu na przykład z firmy NGC, mówię po polsku NGC, a nie NGC. I rzeczywiście to już zaczyna być taka perełka, ponieważ ma prawie najwyższą notę MS69, no wyższa jest tylko 70, ale w przypadku nowych monet rzadko się to zdarza. No i oczywiście ci, którzy są bardziej majętni, poszukują większych monet, o większej wadze. Tak jak tu na przykład dwuuncjowe kokabury. 2001 rok, 1994 rok. No i na przykład zyskuje na znaczeniu Lunar II, rok małpy, rok koguta i takich monet z tej serii jak w każdym lunarze jest 12. Piękna kolekcja, duże monety o wielkiej średnicy, naprawdę jest na co popatrzeć. No i zbliżając się do końca tego filmu, jeszcze chcę zaprezentować Państwu kilka monet, a na sam koniec kilka przedmiotów, które monetami nie są. Orzeł amerykański w wersji Proof z 1988 roku. Lunar pierwszy, rok świni z 2007 roku. Ponownie orzeł amerykański, tym razem z 1989 roku. Krugerrand w slabie NGC z notą 69, to ten na 50. rocznicę Krugerranda. Lunar drugi, rok kozy w wersji kolorowej. Kolorowy Pacman w blistrze z Niue. Pięknie uszlachetniana Brytania z 19 roku. I kangur w wersji Proof z 2021 roku.
Już na sam koniec tego filmu chciałem Państwu tylko zasygnalizować, że na aukcji będą dostępne również specjalne opakowania na różnego rodzaju monety. Tu akurat pokazuję na husarię, ale będą specjalne pudełka, książki na kokabury, na austriackie dukaty, na pandy. Wszystko wykonane w takim stylu vintage, retro, eleganckie, drewniane, naprawdę budzące zachwyt i zaciekawienie, gdy postawimy coś takiego na półce. Bardzo pięknie wykonane, rustykalne. Większość z nich ma oczywiście na przodzie logo i po nim widać, do jakich monet są dostosowane, a niektóre mają tylko napis na grzbiecie. Będą też na tej aukcji dostępne dwa pudełka wykonane z litego drewna, przeznaczone do emisji Królowej Jadwigi. Te pudełka, to będzie widać też na zdjęciach aukcyjnych, mieszczą między innymi kolorową Jadwigę tutaj w kapslu quadrum, 1/10 uncji. Tu może siedzieć na przykład jednouncjowa oksydowana Królowa Jadwiga Premium, no i oczywiście zwykła bulionówka. Piękne wypełnienia żywicą przestrzeni, które były wgłębieniami pierwotnie, wszystko lakierowane. Tutaj podobnie jest, korona jest wykonana w trójwymiarze, ale jakby zalana żywicą, więc płaszczyzna jest gładka. Ostatnia rzecz na tym filmie to zjeżdżalnia do testowania monet srebrnych i z innych metali. I pokażę Państwu, jak takie proste urządzenie działa, by można było śmiało rozpoznać bez wątpliwości, z jakim metalem mamy do czynienia. To jest srebrna husaria jednouncjowa. Widzimy, jak sobie elegancko powoli jedzie. To stary miedzionikiel z PRL-u i srebrna moneta również, ale o marnej próbie. Zjeżdża dużo szybciej niż w pełnym srebrze husaria. Na tym polega różnica, na tym polega metoda, żeby zorientować się, czy rzeczywiście mamy do czynienia z porządnym srebrem, czy z jakimś dziadowskim. Nie mówię tutaj o monetach, które nie są wykonane z metali półszlachetnych czy szlachetnych, czy kolorowych, no bo stal na przykład wiadomo, że te magnesy ją przyciągną i będzie trudno nawet monetę stalową zdjąć z takich magnesów. I w tym filmie to wszystko. Zapraszam Państwa ponownie na 24 stycznia, piątek, godzina 18. Ponad 760 pozycji do wylicytowania na 8. Polskiej Aukcji Stakerskiej. Do zobaczenia.